Kochaniutki, jak już skończyłeś swój temat, to wszystkiego najlepszego. Takie kanapeczki przygotowałam malutkie, ale jakie smaczne, z okazji Dnia Męża.
A to teraz mówisz, bo nie chciałaś mówić, jak się nagrywało, nie?
Nie.
No dobrze. A jeszcze co powiesz mi takiego?
No. Nie chciałam.
Co mi powiesz takiego, co nie chcesz mówić, jak się nagrywa, no? Co mi powiesz? No. Tak?
No.
Widzisz? No. Szkoda, że się nie nagrywa.
Dzień męża.
Szkoda, że się nie nagrywa, wiesz?
No szkoda.
No szkoda. Zapraszam cię na filmik, wiesz?
A szkoda. Jaki?
No z tego, co tutaj było przed chwilką.
Ty to nagrałeś?
Tak.
<laughs>
<laughs> Co, kochaniutka, a co? A co?
I to wyłączę.
A co?
Ty tak pykasz i nie wiem kiedy.
A bo ja mam tutaj takie coś. Kochaniutka, nie wiesz, że ja mam przedłużacz mam.
A, taki cwaniak jesteś. Nagrywa się, nagrywa.
Możesz przekręcić teraz na naszą stronę.
I czy zniknie?
Nie zniknie, zniknie, ale nagrywa, ale nagrywa, dobra.
Zniknie. Może i nagrywa.
Nagrywa, nagrywa.
Kochani, dzisiaj jest Dzień Męża. Takie kanapeczki przygotowałam. Nie widać, nie widać, nie widać, nie widać. No, trochę ciemno, trochę ciemno, ale to coś tam będzie widać.
Kochaniutka dzisiaj dała popał. Kochani, budzi mnie, a ja mam dzisiaj śniadaneczko do łóżeczka, kochani.
A jak?
Kawka z mleczkiem w tysia.
Ptysie.
Śmietankę musiałem sam ukręcić, znaczy nie, nie, śmietankę kochaniutka się ukręciła trochę.
Ptysie. Ukręciłam śmietankę, rozsmarowałam na brzuszku kochaniutkiego i zlizałam.
Tak jest. Kochani, to dzisiaj jest taki właśnie pamiętny dzień. <clears throat> A tak a propos, dlaczego się spotykamy dzisiaj, kochani?
O, jeszcze owoc.
Spotykamy się wyjątkowo w kamperowej sprawie. Jak zapewne wiecie, prezydent podpisał nowelizację ustawy o podatku akcyzowym. Ten podatek akcyzowy dotyczy samochodów osobowych.
No to czym się martwisz?
No znaczy, ja się nie martwię niczym, tylko że kochani, tak powiedzmy, przypadkiem, przypadkiem, przypadkiem oberwało się kamperom.
Ale jak osobowy. A, to nieładnie.
Tak, przypadkiem oberwało się kamperom. Kamperom jak kamperom, bo podatek akcyzowy na kampery już był ponad trzy procent przy pojemności silnika do dwóch tysięcy i ponad osiemnaście procent podatku było akcyzowego na silniki powyżej dwóch tysięcy centymetrów.
No w zasadzie najprzyjemniejszy kamper to jest taki, który ma jednak więcej jak te dwa tysiące. Szczególnie gdy ktoś gdzieś tam w górki lubi się jakieś wybrać. No, to, no, no tak można powiedzieć, dla mnie najfajniejszą wersją do, jak dotychczas to była wersja dwa trzysta. Yy, stosowana w tego typu samochodach, jakim my teraz tutaj jesteśmy. Yy, ona tak najfajniej się sprawowała. No ale dobrze jakby było, jakby ktoś...
A my mamy teraz ile?
Yy, mamy dwa dwieście bidne.
No to jakie to stoi... No.
Jak ją nie wypijesz, jesteś niedopity. Jak tą setkę machniesz, jesteś zalany. I tu jest ten kłopot, bo tu jest dwa dwieście w tym samochodzie i niby jedzie, ale nie wszędzie chce wjechać tak, jak ja bym chciał, nie?
No.
I tak najlepiej by mi pasowało, jakby miał te trzy tysiące, bo on wjeżdżał wszędzie, nie?
A no. No.
No ale kochani, cieszmy się z tego, co mamy. Ma dwa dwieście, trochę się jąka, szczególnie się jąka na serpentynka w górkach to się jąka. No i ciężko go było zawsze wyciągnąć z tych tuneli norweskich, one pod fiordami, w dół, w dół, pięknie.
W dół, w dół, w dół, a później w górę, w górę.
Ale nie mogłeś się rozkręcić za mocno, bo jest ograniczenie.
Ograniczenie, tak.
I załóżmy, masz pecha, popadasz na ograniczenie siedemdziesiąt, pali się siedemdziesiąt.
Ale było i pięćdziesiąt.
Tak, ale ja już mówię tak już, bo jak już pięćdziesiąt, kochani, to jest istna rozpacz, jak wjedziecie w dół w tym tunelu i później połowa drogi wam zostaje cały czas pod górę.
<laughs> No. To już.
Kochani, to jest rozpacz. Ten silniczek nie daje rady, on chce, on chce, on ale, ale tutaj jest prawie trzy i pół tony wszystkiego, kochani.
Poszedłbym, ale...
I do, do czego zmierzam? To jest przerobione y, tak zwana furgonetka, no, taka typowa jak Fiat Ducato. My mamy w tym momencie y, Peugeot Boxer. Y, kształt, wszystko jest identyczny, można powiedzieć. Najbardziej sympatyczna konstrukcja, dlatego że szeroka. I tu właśnie pułapka, kochani. Yy, kupujecie często samochód tego typu, gdzieś taniej się kupi używany, bo przecież wiadomo, nie, nie każdy kamperowicz, który jest bardzo bogaty, obrzydliwie bogaty, to nie będzie się bawił w jakieś tam przeróbki, idzie do salonu, kupuje, płaci trzysta, czterysta, pięćset tysięcy. Nie zastanawia się, czy tam jest akcyzy tyle, czy, czy mniej, czy więcej. Ale to nie, to nie, ten film nie jest skierowany w kierunku właśnie tych, yy, powiedzmy, takich yy, obajtkowych spraw. To jest bardziej skierowany do takich normalnych, naszych, takich normalnego społeczeństwa polskiego, kochani. Potraktowała nas troszeczkę ta nowelizacja ustawy po macoszemu i od pierwszego lipca tego roku będziemy podlegali. I tu jest taka właśnie też interpretacja jest przeróżna, bo niektórzy mówili sukces, bo od pierwszego lipca dwudziestego drugiego roku wchodzi w życie.
No.
Ale zdaniem na przykład Gazety yy, Prawnej yy, od pierwszego lipca tego roku już będziecie podlegali tej akcyzie. Do końca nie ustalimy, czy tę akcyzę płacimy od pierwszego lipca dwudziestego pierwszego roku, czy tę akcyzę płacimy od pierwszego lipca dwudziestego drugiego roku.
Czy za... Jak wejdzie to? Tak?
Tak, jak wejdzie to w życie. Ale Mamy jeszcze do lipca trochę czasu, a więc ci, którzy tak nie są pewni, jak to interpretować, za, przeciw, a może pośrodku, kochani, to macie jeszcze czas do pierwszego lipca.
Zróbcie sobie wcześniej.
Bo o co chodzi, kochani? Ktoś powie, no dobra, to ja tam akcyza, no kupię samochód sobie, załóżmy jakiś tam za dziesięć piętnaście tysięcy. To co to jest te trzy procent przykładowo, jeżeli będzie miał pojemność silnika dwa tysiące. Albo nawet te osiemnaście procent, co to jest? Przecież kupiłem samochód za dziesięć tysięcy. No dobra, dam im te tysiąc osiemset z groszem, bo tam jest trochę więcej jak osiemnaście procent.
Mhm.
Nie, nie, kochani, stop. Stop.
<laughs> I tu jest pułapka.
To jest akcyza od samochodu już przebudowanego. A zdaniem, zdaniem yy, naszych tych, powiedzmy tam na górze, nie będziemy mówić, jak oni się nazywają, bo macie swoje określenia, prawda? Podejrzewam, że wiem jakie, ale ich zdaniem yy, taka przebudowa to jest wydatek rzędu czterdziestu, pięćdziesięciu, stu tysięcy, sama przebudowa. I teraz, yy, deklarując ten, tą waszą dużą ochotę do zapłacenia podatku akcyzowego, tą chęć waszą,
Nie trzepaj. <laughs>
jesteście zmuszeni, kochani, podać im wartość samochodu po przebudowie, po przeróbce, po zmianach konstrukcyjnych. No i tutaj się zacznie zgrzyt. No bo tak, jeżeli podacie jakąś kwotę niską, to pani czy pan w urzędzie skarbowym powie, ale halo, to jest coś nie tak, coś nie tu, to my musimy sprawdzić, ale zaraz, to zaraz, no, ale to jak dadzą rzeczoznawcę na przykład, to kto za niego zapłaci? Yy, ja? Urząd Skarbowy? To znaczy inaczej, ja czy ktoś inny, bo to jak Urząd Skarbowy to i tak bierze od innych pieniądze od społeczeństwa. No kochani, no bez sensu troszeczkę do tego, że ciężko będzie powiedzieć, jaka jest wartość tego już przebudowanego samochodu.
Czyli będą chcieli faktury na zabudowę.
No będą chcieli jakieś dokumenty, skąd masz ten materiał, ile zapłaciłeś, no i kochani, no to, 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 tak troszeczkę to dziwnie, dziwnie będzie wyglądać.
No. Bo
No ale to my już takie rzeczy w kraju przerabialiśmy, my wiemy, o co chodzi. I teraz wracając do samego założenia tego, dobra, ten magiczny lipiec, czy to dwudziesty pierwszy rok, czy dwudziesty drugi. Ja mówię, najgorsza z tego wszystkiego to jest to, że jest, jak się czujecie? Jesteśmy takimi bogatymi dlatego z tego bogactwa te kampery, czy raczej z tego, że co niektórych nie za bardzo stać na przykład na hotel za dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych za dobę, za noc.
za noc.
Mało tego, kochani, w tak fatalnym okresie to wchodzi,
Gdzie powinni poluzować ludziom trochę.
Pandemia. Pandemia, kochani, teraz każdy będzie chciał mieć ten przyczepę kempingową czy kampera. I w tym momencie, no kampera jak, jak przerzuci karteczki yy, w necie, jak to się mówi, ogłoszeń na różnych yy, portalach, na różnych, yy, kochani, wpiszę sobie kamper, no nowy, yy, nie, nie mówmy o cenach, ile nowe kosztują, bo mało kogo stać no, na, na nowego kampera yy, u nas w kraju ze wszystkimi podatkami, z vatem, z akcyzą i tak dalej, bo
O, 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 o tego to stać.
o, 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 tego to, tak, o, o tego co kur i tak, tak.
O, o, o tego to stać. <laughs> O, o, o. <laughs>
Tego stać, kochani, no nie tylko na, na kampera. Ale tu wracając w ogóle do, do samego zasady tego podatku, kochani, luksus. Czy to jest luksus? Stoimy sobie gdzieś tam w lesie, pod lasem. Jesteśmy sześćdziesiąt plus. I jeszcze zaraz załóżmy, teoretycznie mielibyśmy dorzucić do tego samochodu, załóżmy, że byśmy podlegali pod tą akcyzę i mieli, mielibyśmy do tego samochodu dorzucić tak um, razy oko osiemnaście tysięcy. Kochani, ja wiem, łatwo jest ustalać przepisy, łatwo jest żądać. No łatwo jest, no ja wiem, że ktoś powie, bo ta akcyza jest dlatego, że oszukiwali, że sprowadzali samochody, y, które były osobowe, ale rejestrowali jako ciężarowe i kombinacje. Kochani, jak państwo ma, jak to się mówi, czyste ręce, to jest społeczeństwo. Jest stare powiedzenie, że ryba psuje się od głowy, a kto nam podrzuca pomysły, jak coś zrobić, jak coś zakombinować? Kochani, no jak zrobić, nie mając pieniędzy, jak zrobić, żeby mieć bardzo dużo nieruchomości? To musicie takiego pana jednego, drugiego, trzeciego spytać, oni wiedzą, jak to zrobić. Albo jak zrobić, żeby spokojnie można było sobie na przykład agencję towarzyską urządzić, pokoje na godziny, na minuty, na sekundy. No są tacy, co chyba sekundy im wystarczą, nie? Ale kochani, tych wszystkich propozycji, yy, takich powiedzmy nie do końca czystych, to my uczymy się z yy, takiego ekraniku. Medialnie oglądamy, jak to robią inni, ci na górze. Tylko że, kochani, oni nie są za to karani.
Tak, najgorzej mają ci właśnie na dole. Prości ludzie.
Dokładnie, bo kamper, akcyza.
Ale zobacz, czy w Polsce nigdy nie przestanie się kombinować?
No ale, no nie! No jak się może przestać kombinować, jak zobacz, spójrzmy na prostą rzecz.
Nasi politycy mają ochronę. Są chronieni.
No.
Dlaczego są chronieni? Dlatego, że sami się czują już, oni się czują niebezpiecznie, tak nakombinowali, że muszą się pilnować.
Jakby byli... No tak.
Kochani, jeździmy w różnych krajach, są różnie, z, tym, z tą ochroną różnie bywa. Przejechaliśmy tyle kilometrów w Norwegii, nie wiem, ja nie widziałem nigdzie radiowozu.
Jeden. Gdzieś tam w nocy leciał sobie.
Nie. W Finlandii? Ja nie wiem, jak policja wygląda.
No nie. W Estonii? Ani Litwa, ani Łotwa.
Nie wiem, także, także jak,
O, tam jeden samochód gdzieś tam sobie przejechał tylko.
jakby na to nie patrzeć, to sama ta, sama ta ochrona naszych, no tak, prominentów, tak troszeczkę coś, to coś jest nie tak.
Prominentów. <laughs>
No ale kochani, no nic, nie, nie opierajmy się też na samych wiadomościach medialnych, kochani, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś yy, yy, może sami też będziemy gdzieś tam prezesem jakiejś spółki. <laughs> Rozglądam się na siłę, czy coś gdzieś tam w rodzinie, ale jakoś nie. Bo ja bym tak, tak jakimś takim, takim małym Orlenem bym mógł troszeczkę po tego, nie? No, dlaczego nie? Kochani, dobra. Pierwszy lipiec, magiczna cyfra. Teoretycznie przedłużono do pierwszego lipca dwudziestego drugiego roku, a więc pewien sukces. Z tym, że ten sukces jest taki, że najwyżej będziecie mieli płatność odroczoną do przyszłego roku. No bo czytając te artykuły, zresztą pogrzeb się po internecie, ja nie chcę reklamować, to ma rację. Nie jestem prawnikiem, nie jestem ekonomistą. Jestem zwykłym takim, jak większość z nas, Polaków, takich, takim no, szarym, normalnym obywatelem, który chciałby normalnie żyć. Normalnie w normalnym kraju. Kochani, jak ktoś już ma ponad sześćdziesiąt lat, to on już przeżył większość różnych sytuacji, przeżył yy, tak zwaną komunę, przeżył stan wojenny. No dobrze, pukać niemalowany nie przeżyliśmy, nasze pokolenie sześćdziesięciolatków nie przeżyło prawdziwej wojny. Tak, tak troszeczkę mi przykro jest, bo sam myślałem, że zrobimy sobie kamperka fajnego kiedyś, tak, a teraz...
No. Yy, chcieliśmy kupić dłuższy samochód i żeby większe łóżko było.
No.
Bo kochaniutki lubi mnie ganiać po łóżku, a ja czasami też.
No. I kochani, kochani, to jest ten dowcip.
<laughs> A ja uciekam. <laughs> A tu nie da się.
Kamper taki jak się przerabia, ma jedna pułapka. Jeżeli łóżko robicie poprzek, to ta długość tego łoża to jest w granicach metr osiemdziesiąt.
Łóżek.
To i tak w tej konfiguracji, w tych samochodach typu, typu Ducato.
Ja się mieszczę, mam metr czterdzieści.
Te...
<laughs>
<laughs> Kochani, ja cierpię, ja tu cierpię, ja tu wypycham ściany.
Także
Ja mówiłam, otwórz okno, nóżki za okno.
konstrukcy-, konstrukcyjnie, jak będę kiedykolwiek z kochaniutką robił nowego takiego kampera, znaczy nową zabudowę, to łóżko będzie na pewno wzdłuż już.
A może nam ktoś kupi?
Tak, no.
<laughs> A co? Przecież są tacy ludzie na świecie, co no, spodoba im się ktoś, także wiesz, bądź miły, uśmiechaj się, może ktoś nam kupi.
Tak, tak. A to, to, to do kogo mam się? Do tego, co kota trzymał, mi nie kupi.
Nie?
Nie, on, no, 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 nie, on nie ma prawa, sam nie wie, co to jest samochód, nie?
<laughs>
Także nie wiem, no wiesz. Nie ma, no nie wiem, do kogo się uśmiechnąć, kochani, uśmiecham się, no. No uśmiecham się.
Ha, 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 ha.
<laughs> Nawet jeszcze mocniej się uśmiecha.
Ha, ha, ha.
Już dobra, może ci łóżko w poprzek.
<laughs> No tak, w autobusie.
No, to może być taki duży jak autobus, kamper, nie przeszkadza, dam radę.
No, nawet byśmy zabrali kogoś.
No. Nawet już nie będę mówił, żeby mi doprawka tego na autobusu dorzucił.
<laughs>
Kochani, tym miłym akcentem na koniec, trochę humoru nam potrzeba, pamiętajcie, my nie mówimy, czy jest od pierwszego lipca podatek, czy nie jest. Jest tak namieszane w tych przepisach. Wiemy tylko jedno, że prezydent podpisał nowelizację ustawy o podatku akcyzowym, dotyczyło to samochodów osobowych i tak jak to się niektórzy mówią, że to tak mimochodem, w cudzysłowie, rykoszetem trafiło, tak, trafiło przebudowy w kampery.
To tak samo jak lub czasopisma.
Nie kuście się, żeby jeździć kamperami przebudowanym samochodem, ale bez dokumentów na to, bo no jak to się mówi, no, no trzeba uważać, dbajcie o siebie, bo różnie, pamiętajcie o tym, nawet jak będziecie robić ten kampera, my już mamy tutaj takie uwagi, mieliśmy, że na przykład akumulatory były dwa na kupie, skończyło się szczęśliwie, było to mocne, ale jakby doszło do jakiejś kolizji, do jakiegoś wypadku, to raczej to jest, nie, nie, nie polecam tego.
Tak.
Starajcie się, pamiętajcie, jak już przebudujecie samochód, jak już będziecie wybierać się w trasy, dotyczy to każdego kampera.
No nie.
Rzeczy ciężkie pakujcie najniżej, na podłodze jak najniżej.
I zakręcajcie butle z gazem w czasie jazdy.
Obowiązkowo, obowiązkowo zakręcać butle, tak, nie, obowiązkowo.
Bo mi się zdarzało, że nie. Ale to sama siebie biłam, wiesz?
To szczególnie też na promach i tak dalej, ale nikt nie sprawdzał.
<laughs>
Kochani, czasami pytacie, jak to wygląda w Niemczech, bo jakieś atesty i tak dalej, kochani, no różnie, różnie z tym bywa. Nikt nas bynajmniej jeszcze nigdzie nie sprawdzał, czy mamy jakieś atesty, bo kochani, jak to, jaki atest, na co atest, na butlę? Te butle i tak, polska butla jest prawie, że nie na napełnienia gdziekolwiek za granicą. Jeżeli ktoś jeździ dużo za granicą, dobrze, będzie miał zbiornik zrobiony z atestem, gdzie będzie mógł tankować, ale są kraje, gdzie nie ma w ogóle gazu, w sensie tankowania takiego, także nie ma dobrej rady.
No, tak, nie ma, nie ma.
My wozimy coś takiego zawsze, tutaj mamy na tej półeczce kuchenkę na takie, to się nazywa, no ja mam ten, Alzheimer zapomniał, na takie małe butle.
No i zrobiłam zonga kiedyś.
<clears throat>
Yy, coś robiliśmy na dworze i ja później wyłączyłam. No mi się wydawało, że wyłączyłam. Włożyłam tu kuchenkę całą z butlami tymi.
I przychodzę, otwieram drzwi, bo nas nie było wtedy. I mówię, czuć mi gaz. Mówię, gdzie ten gaz? No dobrze, coś miałam tu podpalić, nie? Ale nie, niucham, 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 mówię, stąd mi leci gaz.
A.
I to było ostatni raz, jak włożyłam tam.
W ogóle tam gazu tam nie ma. Sama kuchenka bez tych butli, yy, bez tych, to jest podstawa, bo jakby kochaniutka tak z papieroskiem tu weszła, a ona nie, nie pali, i to plus, albo gdzieś tam coś zaiskrzyło, no to mielibyśmy kampera w formie helikoptera.
Bez złoty. <laughs> A ja nie palę. No. No tak.
Gorzej było z lądowaniem.
Nie, trzeba w ogóle pilnować się takie sprawy. Yy, apteczka wyposażona. Yy, ja jeszcze sobie doposażyłam. Takie rzeczy, co nie ma. Woda utleniona.
Notujcie, co macie zabrać.
Woda utleniona, rywanol, yy, okłady, jakieś bandaże.
Podróż, tak jest, tak, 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 różnego środki jakieś przeciwbólowe.
To się zawsze przyda. Ja już miałam tak raz.
Yy.
Yy, raz stanęłam na gwoździa, na, gdzieś tam byliśmy.
Mhm.
Yy, raz coś tam miałam w rękę. <laughs> Co raz coś tam.
No, kochaniutka co chwilę, ona z prasy, bandaże na bieżąco zużywa.
<laughs> No, także to, to się przydaje.
Nic nie zdąży się przeterminować.
A, yy, gaśnica, żeby była z terminem.
Tak.
Podstawa gaśnica.
Dbajcie, dbajcie o to, dobrze, dobrze mieć w kamperze nawet dwie gaśnice, dlatego że kwestia taka, że myśmy mieli sytuację, instalacja nam się zaczęła tam fajczyć, ale udało się to opanować, opanować.
No. W porę opanować?
Zresztą gdzieś nawet jest taki filmik w Finlandii.
Jest, no. Ym, ile osób w samochodzie, tyle ma być kamizelek y, tych odblaskowych.
Tak, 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 obowiązkowo.
My zawsze mamy dwie, bo coś się przydarzy na drodze.
Mhm.
Musimy wyjść. Nie wolno nam wyjść na tej drodze bez kamizelki.
Co jeszcze ciekawego, dla tych, którzy jeżdżą trasy, no, uporządkowało się już, jeżeli chodzi o używanie dronów w Unii Europejskiej. Kochani, zdajcie sobie, egzamin jest online, znajdźcie ten egzamin, wydrukujcie sobie ten kwitek.
No, to proste to jest, nie?
No to jest proste, stosujcie zgodnie z, z, z prawem unijnym, drony i wszystko będzie w porządku, nikt nie będzie miał pretensji do was. Zresztą myśmy nie mieli kłopotu poza jedną sytuacją, co chciał strzelać do drona, on był pijany Fin.
Tak.
On i tak by nie trafił w tego drona. On później jak się zorientował kto, że to Polacy latają tym dronem, to już sam później uciekał, sam uciekał.
Poszedł.
Bo Finowie oni byli w czasie wojennych potyczek, oni byli odważni, ale oni strasznie się boi Polaków. <laughs> Wiedzieli, że my jeszcze gorsze jesteśmy zarazy.
Mhm.
No i ruskich się nie bali, a Polaków tak. Jeżeli chodzi o jeżdżenie, przede wszystkim podstawowa rzecz, ubranie.
O, to jest tak, podstawa.
I to musicie być przygotowani, tak jak kochaniutki z kochaniutką. My naj, naj, od Golaska, bo są miejsca, gdzie naprawdę świetnie, tu w Finlandii świetnie, do grubych zimowych kurtek.
Do grubych kurtek zimowych. Znaczy my mamy takie grube, To nie to, że zimowe, tylko to są wędkarskie, ale takie, no, bardzo ciepłe.
No ale to są, to są zimowe. To są zimowe. No i powiem,
I były potrzebne w lipcu.
no jest jeden z filmików, na którym wyraźnie widać, ja tam nie gram, kochani. Tak było przerażająco zimno.
Nie, nie.
Niby nie było minus, tylko był deszcz.
Tam było chyba dziewięć czy dziesięć stopni, ale był wiaterek i ten, i deszcz, no.
Ale takie przenikliwe te zimno, no. No i ten mokry tam duży potok, wo, tu deszcz, tu wszędzie woda.
Mhm. Tak.
No, kochani, no, no, to jest podstawowa rzecz. Listę zrobić.
Gumowiaczki.
Tak.
Peleryna od deszczu. Kapelusik jakiś.
Yy, kleszcze.
O! Temat kleszczy.
Zabezpieczyć się kleszcze. I tu jest pół, następna rzecz. Ja poświęcę jeden filmik temu i nawet was zaproszę.
Mhm.
To będzie następny, króciutki filmik na ten temat. A teraz w tym momencie to zapraszamy na następny filmik o kleszczykach, bo my musimy sobie coś tutaj na ząbek rzucić, kochani, coś przekąsić. A wy też idźcie sobie kawkę zrobić. Ja mamy już prawie po kawce, kochaniutki, jeszcze zawsze ma rezerwy.
Bo my już po kawce. <laughs>
Na dzień dzisiejszy, kochani, odcinek tyczył się przede wszystkim przebudowy, zmiany konstrukcyjnej samochodów dostawczych ciężarowych na kampery, przepisów. Dokładne szczegóły znajdziecie na internecie, my nie będziemy tu operowali. Ja nawet mówię trzy procent osiemnaście, kochani, to nie jest trzy procent, to nie jest osiemnaście, to jest ponad trzy procent. Ja nie wiem nawet ile, już nie wnikam w te przecinki po przecinkach, bo każdy i tak zapozna się z tymi przepisami, zapozna się, jak to będzie wyglądało. Wiem jedno, że z czasem to się skończy, że w ogóle nie będziecie mogli przerabiać, bo, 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 bo kochani, no u nas tak to funkcjonuje. U nas jest często tak, że coś wiele lat jest i jest robione, jak to się mówi, wiele lat y, y, gospodarz y, hodował świnki, robił kiełbaskę sobie i tak dalej, mógł ją tam to inne zrobić, teraz wszystko może zrobić, ale musi jechać do ubojni i tak dalej. Dobra, temat na inny film.
Tak.
Całusy, kochani, następny filmik, kleszcze.
My już robimy sobie zapasy. Kleszcze.